No witam po małej przerwie. W końcu trzeba było gdzieś pojechać. Wybraliśmy to, żeby e, kamperem, żeby pojechać tam w Joshua Park. Joshua Tree Park. No ale zaraz wam pokażę cały e, ten folder, a zdjęcia z tego to będą niedługo, bo wykończyło mnie, wykończyły mnie te, ten, ten, te, te góry, bo to jest pustynia, zimno jak cholera i przeziębiłem się, że trzy dni w łóżku leżałem. Dlatego była przerwa także w, w, w nagrywaniu. A teraz wam jedynie pokazuję to, jak to wygląda, jak ta mapa wygląda. To jest około sto pięćdziesiąt kilometrów od Los Angeles, ale także sto pięćdziesiąt kilometrów od San Diego. Mieliśmy kamper, kamper, bo zimno, tam ani wody, ani nic nie ma. Ani wody, ani prądu, nic. Żeśmy mieli swój generator. Wodę też trochę nam zabrakło później, ale nic, było ok. Dobra, wsadzamy to na linię. Bye.